Cześć, Motoland Rybnik z tej strony. Dzisiaj przedstawimy Wam, zaprezentujemy dwa modele niezwykłej marki, która pojawiła się na polskim rynku, ale marki, na którą warto zwrócić uwagę. Będzie to marka Voge. Pierwszym z prezentowanych modeli będzie model Voge AC o pojemności silnika 300 cm3. Przepiękny, trzymający bardzo klasyczną linię model Voge'a, którego plusy zaraz poznacie. Miejski model Voge AC 300 oraz motocykl typu Adventure Voge DS 300 w bogatszej wersji doposażenia. Marka Voge jest na rynku europejskim od 2018 roku. Powoli zaczyna odnajdywać uznanie klientów i być coraz bardziej rozpoznawalna. Skąd się wzięła? Wyjaśniamy. Motocykle marki Voge to dzieła Loncin Industrial Group. Koncern Loncin od 2005 roku stale zajmuje się produkcją podzespołów oraz silników motocykli marki BMW. Wiele lat doświadczenia, zaawansowana naukowo-technologicznie kadra pracowników, inżynierów dzięki licznym inwestycjom i powodzeniu produkcji uzyskała kapitał na stworzenie własnej marki. Tą marką jest właśnie Voge. Kolejne kontrakty koncernu Loncin Industrial Group z chociażby MV Agusta pozwoliły na masowe rozwinięcie linii montażowej i rozwój produkcji o kolejne własne modele. W Europie prym aktualnie wiodą trzy modele marki Voge, każdy z nich o pojemności 300 cm3. Dwa z nich mamy przyjemność Wam zaprezentować. Są u nas na salonie w Rybniku i w Bielsku Białej. Model Voge 300 AC to klasyczny miejski naked, którego podzespoły i jakość wykonania nie pozostawiają naprawdę w swojej klasie już nic do życzenia. Skrót AC oznacza Advanced Classic, w wolnym tłumaczeniu na język polski oznacza zaawansowany klasyk.
Właśnie taką stylistykę bryły motocykla widzimy. Myślę, że w jej najlepszym wydaniu. Pozbawiony jest dodatkowych, czy w tym wypadku zbędnych, owiewek, gmoli czy osłon. AC300 waży 170 kg przy wysokości siodła około 76-77 cm. Umożliwia wygodną, stabilną pozycję jazdy. Mamy tu jednocylindrowy silnik 4T chłodzony cieczą, generujący moc około 26 koni mechanicznych z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Normy środowiskowe spełniają Euro 5, a zużycie paliwa w tym modelu utrzymuje się na poziomie 3-3,5 litrów na dystansie 100 km. Bardzo wysoka jakość powłok lakierniczych, proszkowo malowane elementy stabilizujące konstrukcję, mocujące komponenty, z których wykonany jest każdy element. Podzespoły tego motocykla naprawdę robią wrażenie na pierwszy rzut oka. A gdy się im przyjrzeć bliżej, potwierdzamy jedynie fakt, że pierwsze wrażenie jest naprawdę słuszne. Spójrzcie tylko, jaka Voge AC300 osadzony jest na 17-calowych kołach. Hamulce przód i tył są hydrauliczne, tarczowe. Czytelny wyświetlacz oraz monitorowanie przez niezawodny system diagnostyczny OBD2 pozwala nam stale kontrolować prawidłowość działania podzespołów o bardzo niskiej awaryjności, spełniających swoje funkcje przez długie tysiące kilometrów tak naprawdę. Nowoczesne oświetlenie w technologii LED, w ciekawych stylistycznie oprawach, nie zakłócających klasycznej linii modelu, zarówno z przodu, jak i z tyłu motocykla.
Motocykl Voge AC 300 występuje w dwóch wersjach kolorystycznych dedykowanych specjalnie dla tego modelu. Pierwsza z nich to prezentowana bordowo-fioletowa. Druga wersja kolorystyczna występuje w odcieniu pastelowym ciemnej zieleni. Drugi z prezentowanych dziś przez nas modeli motocykli to motocykl Voge DS 300 wersja Adventure w bardziej rozbudowanej wersji, czyli z pełnym doposażeniem, stelażami oraz pełnym kompletem dedykowanych do modelu kufrów. Jedyny w swojej klasie tak uniwersalny turystyk o podwyższonym zawieszeniu i wzmocnionej konstrukcji ramy. Przeznaczony jest bowiem do wszechstronnej jazdy pośród krętych, wąskich dróg, skrzyżowań i trudnych warunków towarzyszących jeździe miejskiej, np. w godzinie szczytu, ale także motocykl świetnie sprawdzający się na długich dystansach podróży. Jak zauważycie, nie tylko w pojedynkę, ale także z pasażerem i dodatkowym bagażem. Potrafi w pełnym obciążeniu ładnie pokonywać trasy poza asfaltowymi drogami, umożliwiając przejazdy szutrowymi trasami czy drogami gruntowymi. Niewielu producentów nowo tworzonych konstrukcji przykłada tyle uwagi do wymagających testów w różnych warunkach. Motocykle marki Voge to produkt pod względem technicznym i wytrzymałościowym, który został stworzony, by użytkownik mógł na nim w pełni polegać. Koncern Loncin w pełnej świadomości potrzeb kierowców zwrócił uwagę na najistotniejsze bolączki towarzyszące danym warunkom czy charakterystyce tras i w przypadku swoich modeli podjął wszelkie działania, aby podzespoły były wytrzymałe na przeciążenia, jakie mogą nas czekać podczas tras. I jak w przypadku pozostałych modeli i konstrukcji mamy tutaj wyjątkowo wysoką jakość powłok lakierniczych, malowania proszkowe, wzmacniana rama. Silnik o pojemności 300 cm3 z manualną sześciobiegową skrzynią biegów, zbiornik paliwa 16-litrowy, spalanie w granicach 3,5 litra na 100 km.
Koła 17-calowe, hamulce hydrauliczne, z przodu, z tyłu tarcza. Zestaw kufrów dedykowanych do modelu DS 300 Adventure. To kufry wyjątkowej jakości, świetnego wykonania. Komponenty nie pozostawiają tutaj naprawdę już nic do życzenia. Zaczynając od tego, jak to wygląda, kończąc na tym, jak dobrze to służy i sprawdza się w trasie.
26 razy 1,75.
Naprawdę wysoka półka. Ciekłokrystaliczny, wyraźny wyświetlacz LED zmienia natężenie pod wpływem światła. Normy spalania Euro 5. Oświetlenie oczywiście w technologii LED, zarówno z tyłu, jak i z przodu. Pięknie profilowana lampa, wysoka szyba. To są takie elementy, które charakteryzują tą linię modelu. Zresztą spójrzcie, jak one oba się prezentują. Hasłem przewodnim marki Voge jest hasło rozpal swoje marzenia i rzeczywiście, jeśli chodzi o te dwa modele, w zupełności spełniają one swoje funkcje. Zapraszamy Was do naszych salonów Motoland w Rybniku i w Bielsku Białej. Przekonajcie